Sorry, lubię filozofię. Ja grałem filozofię Moliera. Spadek z filozofii. Ja lubię filozofię.
Poradzę sobie.
Czy może nam pani pomóc odpowiedzieć, czym lub kim są dżamble?
Dżamble?
Tak.
Jezu, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
No właśnie, my też za bardzo nie mamy zielonego pojęcia, co to jest.
Szukamy odpowiedzi, czy ktokolwiek tutaj w mieście wie. Ale dobrze, to dziękujemy bardzo za pomoc.
No.
Czy mogłaby pani mi pomóc? Wie pani, co to są dżamble?
Nie wiem.
Dobry, mam do pana takie pytanie. Czy wie pan, co to są dżamble? Nie wiem. Ach.
Takie małe pytanko, czy pani może wie, co to są dżamble?
Ojej, dżamble? Nie wiem, jakiś instrument muzyczny?
Dżamble. No właśnie próbujemy się dowiedzieć. A o takim instrumencie pani słyszała, dżamble?
Nie, trudno mi powiedzieć, nie wiem. No tak mi się kojarzy gdzieś coś z graniem, ale czy to instrument, to nie wiem.
Aha, no może instrument. Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzień dobry!
Pytanie, czy wie pani, co to są dżamble?
A wyobraź sobie, że ja wiem, co to są dżamble.
A może pani nam powie?
Wiesz co, ja wczoraj na przykład gotowałam zupę z dżambli i była bardzo pyszna.
O rany.
Tak? Tak.
A jak wyglądają dżamble?
No jak one wyglądają, no tak, trochę tego mają, trochę owego, trochę
Pewnie smacznie.
A chyba zielone ręce, nie?
zielonego, trochę...
I głowa zielona, a ręce niebieskie, tak? Czy nie?
No niekoniecznie one chyba nie mają rąk, bo no...
Co za nie wiem?
Jakieś dżamble? Ej, daj tą paprykę. Daj tą paprykę.
Puree z dżambli.
Chowają się
Dzień dobry. Są dżamble na stanie. A wie pani, gdzie można kupić? Dziękujemy.
Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanko. Czy wiedzą Państwo, co to są dżamble? Nie wiedzą Państwo? A wiedzą Państwo, gdzie możemy je kupić?
A nie wiemy, to nie możemy mówić, gdzie się kupi.
A, trudno.
Jakbyśmy wiedzieli, to bym powiedzieli, gdzie się kupi. A tak to no musicie
Trudno, musimy je znaleźć. Dziękujemy.
Właśnie, trzeba szukać.
szukać u młodszych może, nie? Takie, wiecie, osiemnastki może te.
Ojej, ale
Pan nas nagrywa!
Aha.
Pan was nagrywa, będziecie w telewizji, no.
Jestem w telewizji!
No, w telewizji będziesz, słuchaj.
Przepraszam, ja mam do ciebie takie pytanko. Czy to są dżamblowe lody? Takie dżamblowe o smaku dżamblowym? Nie wiesz? Trudno. A może ty wiesz? Czy to są lody dżamblowe?
Pan ma
Nie, też nie.
Śmietankowe, czekoladowe są mieszane.
A.
Śmietana z czekoladą. Oni tam nie jedzą, bo tam słodkie.
Podsumowanie, nie ma dżamblowych lodów.
No cóż, musimy założyć.
Szukamy dalej.
Gdzieś muszą być. Dobrze.
Janek, szukaj dżambli.
Jeszcze czwarta tydzień kultury, to możemy jeszcze zapytać.
Przepraszam, mamy takie drobne pytanie. Czy wiedzą panowie, gdzie można kupić dżamble?
Dżambę?
Dżamble.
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 Dżamble. Nie wiem, co to jest.
No właśnie my też nie wiemy, a wie może pan?
Nie.
Kazali nam kupić, ale no nie wiemy co. Nie wiemy, co to jest.
<laughs> Jak nie wiemy, co to jest, to też nie kupimy.
Tak. Lipę róbcie, róbcie, róbcie lipę i tej lipy więcej nie będzie.
Mam do Was takie pytanie, czy Wy kiedykolwiek słyszeliście o dżamblach? Co to są dżamble? Oglądacie takie bajki o dżamblach?
Nie.
Nie, szkoda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam do pani takie pytanie.
Tak.
Ma pani jakieś książki o dżamblach?
Niestety nie.
Na pewno?
Na pewno.
A może by taki autor?
Otworzę oddział dla dzieci, proszę sobie poprzeglądać, co mamy.
A wie pani tak ogólnie, co to są dżamble?
No nie bardzo. To może mnie uświadomicie.
No właśnie, my się próbujemy też dowiedzieć.
Chodźcie, chodźcie do oddziału, otworzę wam oddział.
Śmiało. Przeszukamy.
Szukamy dżambli. Szukamy dżambli.
Szukajcie dżambli, jest dostęp do półek. Proszę bardzo, szukać. Jasiu jest w temacie, Jasiu dużo czyta, dużo przychodzi do biblioteki, także...
Szukamy. Popularno-naukowa. To
No popularno-naukowa to myślę, że nie bardzo, co?
Może Poziom drugi.
Nie wiadomo.
Może nowości?
A nie poziom pierwszy?
To też.
Może nowości, co? Takie nowe.
No tu masz nowości.
No widzę.
Szukamy dżambli.
Mi się wydaje, że to są wszystkie jumbo.
taki autor pod D. Idziemy szukać pod literką D. A właśnie. To będzie autor dżambel.
Nie, dwie połówki.
Gdzie jest literka D?
B.
No jeszcze trochę.
A B.
Tu jest D. Macie D? Będzie jumble. Pod koniec gdzieś. Domagali to nie. Domańska też nie.
Tak.
Do stacji. Nie.
Nie ma.
Gdzieś na końcu.
Gdzieś na końcu, bo...
Dygasiński. I koniec. Dygasiński ostatni, nie ma dżambla.
Brak dżambli.
Trzeba zakupić.
Właśnie.
Właśnie.
W internecie sprawdzić.
Nie ma dżambla.
No, Allegro musimy na przykład.
Ale to jest
Jest Ania z Zielonego Wzgórza.
Nie, ona nie znała.
Pewnie znała jakiegoś dżambla.
Albo możliwe, że znała.
Może ona sama była jakimś dżamblem.
Sama była dżamblem.
Niestety
w bibliotece nie ma dżambli.
Panu, niebo pan nam spadł. Mamy takie pytanie do pana. Pan wie, co to są dżamble?
Dawniej był zespół Dżamble.
Słyszeliśmy o tym, tak.
No nie, niekoniecznie. Chyba Bem, Ewa Bem śpiewała. Nie, z Brzytwą na poziomku. To był taki ładny przebój. A dżamble to tacy wędrowcy.
Wędrowcy.
Wędrowcy śpiewający. Nie jest to to samo, co skandynawscy skaldowie na przykład, nie? Ale to coś... Etymologia jest bardzo bliziutko, taka sama.
A my mamy do Was takie pytanie. Weronika ma do Was pytanie, prawda?
Co to są dżamble?
O rany.
Szukamy odpowiedzi wszędzie, u każdego. Co to są dżamble?
Tadeusz, Rada Starszych niech się wypowie.
Ja myślę, że są jakieś takie koboldy.
Co takiego?
Koboldy.
A co to jest?
Trzeba zajrzeć do...
To jeszcze trudniejsze niż te dżamble.
To teraz chodzimy i się pytamy, co to są koboldy.
Na miasto trzeba wyjść i zapytać o to.
Albo jeszcze istnieją elfy.
Elfy to już wiemy.
Tak, elfy.
To dżamble to do tej rodziny, tak?
chodzą Po lesie.
A dżamble?
Koboldy też gdzieś chodzą, ale nie jestem pewien.
Mhm.
A jak ty uważasz?
A wiecie, jak wyglądają? Dżamble?
Elfy?
Dżamble.
Koboldy wyglądają świetnie.
Dzień dobry. Czy wiecie, co to są dżamble?
To my! To my!
Mamy dżamble!